Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie na kanale Marty. Niestandardowo witam się z wami ja, czyli Adrian, i wita się z wami.
Ja, czyli Marta, i to jest standardowo.
A ja spadam rozkładać boiska i zostawiam was z Martą.
Kochani, wczoraj grałyśmy pierwszy mecz ligowy z Dargfilem Tomaszów Mazowiecki. Część z Was pewnie zna wynik tego meczu. Kto nie zna, niech teraz nie sprawdza, tylko zostanie tutaj z nami. Jesteśmy dzień po meczu, ale w tej chwili, moi drodzy, cofamy się chwilę do tego, co się działo wczoraj przed meczem. Potem fragmenciki z meczu, bo był Michał, więc możemy, czemu by nie. I za parę minut widzimy się ponownie. Czy dzisiaj trenerek krzyczy?
I tak jedna z was pójdzie. Nie, dzisiaj ją lubię. W którym miejscu? Dobra. Nie, dzisiaj ją trochę lubię.
Zasłużyła?
Nie to, że zasłużyła, ale jest poobijana, boli ją nóżka, więc dzisiaj będę dla niej miły. Poza tym ładnie wygląda, ładna dziewczynka z niej dzisiaj, więc...
To Natalka Gonta jeszcze opowie o swoim debiucie wczoraj w CLJ w Ząbkach.
Hejcie, witajcie. Było bardzo fajnie, znaczy mogło być lepiej oczywiście. Wynik 1-1 mogło na pewno być lepiej.
Mogło być lepiej, wynik 1-1 mogło być lepiej.
Mogło być na pewno lepiej, no mogłyśmy wygrać.
Dobra, opowiedz o swoim występie, jak się udał.
Bramka stracona.
Ale to przez ciebie, czy jak?
Troszkę tak, bo no, lewa obrończyni wycofywała piłkę, ale ja nie byłam do końca ustawiona i byłam za blisko przeciwnika. Równie dobrze mogła albo zmienić stronę, albo wycofać do bramkarki, a zagrała do mnie, gdzie biegła do mnie rozpędzona napastniczka, zabrała piłkę i strzeliła bramkę.
Ojoj, smuteczek, ale od teraz będzie tylko lepiej, prawda?
Prawda.
No to trzymam kciuki.
Dziękuję.
Akurat oddawałam prośbę. Pokaż łydę. Co masz na łydzie? Masz essę na łydzie.
Essa.
Ja nie wiedziałam, że taka wychillowana.
Ale ona ma essa.
Ej, nie można tutaj stać. <laughs> Ej, nie można mieć essy na łydce.
Dobra, to usiądę.
Marysia, opowiedz, co się stało.
Jechałam rowerem, no i nastąpiła kraksa.
Lekka kraksa.
Tak.
To mnie pocieszasz, bo nie jestem jedyna, która się tak potrafi wywalić na rowerze.
Ale nie no, bo ja ratowałam brata, żeby w niego nie wpaść i stwierdziłam, że wolę zahamować i zrobiłam fikołka do przodu.
Milusio. Widzowie sobie mogą przypomnieć, jak wyglądała moja broda rok temu i to linkuję gdzieś na górze. Oj, oj, oj.
Ej, bez kitu, trener jeszcze tak robił, ale nie wiem po co. No jak?
Hej dziewczyny, dzisiaj już jest ten dzień, gdzie już nie mamy czego oszczędzać, nie mamy tam na co jeszcze czekać, że zrobimy zmianę. Dzisiaj już musimy zasuwać na 100%. Na 100% musimy strzelać, musimy presować, musimy pracować w obronie, być bardzo aktywni. Dzisiaj już musimy pracować na 100%. Chcę was tylko uświadomić, jeżeli jeszcze do kogoś to nie dotarło, dziewczyny, my mamy na ławce jedną z najlepszych ofensywnych pomocniczek na Mazowszu.
Wy sobie możecie jeszcze nie zdawać sprawy, naprawdę, jak mocną my drużynę mamy w tym sezonie. I mamy trzech obrońców, którzy mogą wejść, i mamy trzech zawodników z przodu, którzy mogą wejść. Dziewczyny, jak się zacznie mecz, to od samego początku mamy zasuwać na 100%. I jeżeli wasze 100% będzie wystarczyło na 45 minut, to na drugą połowę mamy 6 osób na zmianę. Jeżeli będzie starczyło na 60, to zrobimy po 60. Tylko dzisiaj mamy już wszystko robić na 100%. Nawet jak będzie trzeba się wpierdzielić wślizgiem czy sfaulować, to też zróbcie to na 100%, ok?
Jać!
Macie dziewczyny? No.
Nie.
Tak.
Ja, i co, wygodne?
Co za Marta zrobić? Ja się okaże, bo jeszcze pierwszy raz. Ale na razie jest okej, więc...
Tak ryzykownie na mecz.
Nie, mam drugie. To jest tylko na rozgrzewkę.
Okej.
Jak będą okej, to zostaną, a jak nie, to zmienię. Już tak było raz, więc sprawdziło się.
Mhm.
Może tym razem założę je na mecz. A, bo gdzieś tutaj może być film, link z tamtego, jak właśnie też zmieniałam buty. To było z Pabianicami na początku tamtej rundy. Ja pamiętam.
Okej, to musisz mi, wiesz, podesłać potem, żebym wiedziała, co podlinkować.
Dobrze.
A dzisiaj mamy dzień nowych butów, widzę.
Nie interesuj się.
To nie. Już nie będziesz na vlogu.
Brawo, Natka. Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Ale mi ciśnienie napsułyście.
Nie ma za co. Tak się bawi i wygrywa Wisła Płock! Tak się bawi i wygrywa Wisła Płock! Tak się bawi i wygrywa Wisła Płock!
To by było lepsze. Psuję.
Nie no, wcześniej jak strzeliłaś gola.
Ja się pytam, gdzie ty masz koszulkę.
Ja się pytam, po co te nerwy, kurna? Ja pierdzielę.
Bo jakbyś założyła koszulkę, którą dostałaś tydzień temu, to by nie było nerwów.
No właśnie, zapomniałam, została w bagażniku, kurde.
To nie mogłaś powiedzieć przed meczem?
No zapomniałam już, jak się rozgrzewałyście, już nie chciałam was rozpraszać.
Ja pierdzielę.
Stresujesz się?
No.
Dlaczego? Nie wiem, dam mi jakiegoś węża albo pająki. <laughs> Ja pierdzielę. Już bez takich akcji, halo. Już mi serce dygocze.
Nie no, mówiłam nic takiego.
Nic takiego, ja ci tak zazdroszczę, że szok.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie pokazuj. Dowód naszej przyjaźni. Ofiaruję ci tę oto koszulkę.
O kurde, ej, to tak na grubo.
No.
O ja pierdzielę.
Proszę.
Ej, zakładałam, że to będzie szalik Wisły Płock. Ej, wy tak serio?
No.
O ja pierdzielę. Jeszcze z moim numerkiem.
I skoro masz u nas na meczu być za tydzień, to mam nadzieję, że...
Ale koksuwa.
To jest po prostu cyrk, co one wyczyniały, drodzy widzowie. Michał, chcesz coś o tym powiedzieć?
Nie, chyba nie.
To jest po prostu cyrk, nie można takich rzeczy robić. Słuchajcie, no. Żeby tak prowadzić grę w pierwszej połowie, a w drugiej połowie nie móc wyjść z pola karnego, bo się kopie w przeciwnika zamiast im zagrać za plecy, to jest po prostu cyrk. To jest skandal. Ja je utopię, uduszę, zwiążę do wora i wrzucę do Wisły, nie?
Ale gacie były trochę obsrane, co? <laughs>
Nie wiem, czy się dopiorą, czy nie będę musiał kupić nowych, bo są... O, nie wiem, czy się dopiorą, czy nie będzie trzeba kupić nowych, nie? Bo to jest po prostu skandal, ty. W pewnym momencie to się zastanawiałem, czy to deszcz kapie, czy mi po nogawce cieknie.
Strzeliłam bramkę. Lewą nogą. Lewą nogą?
Ona mi nie chce dać autografu.
O kurde.
Jest reklamacja.
Ci dać. Mogę ci dać. Klaudia, Klaudia, Klaudia.
Polecam.
Dzięki, Klaudia.
Klaudia Łyzińska, pierwsza bramka sezonu. Jakie to uczucie?
Fajne, bardzo fajne, no kurczę. No. Podeszłam, uderzyłam.
Łatwo.
Siemanko.
Kopam wpadło.
Kopam wpadło, kurde, tak próbowałam ją bioderkiem zmylić. Może się udało. Znaczy, no na pewno się udało, skoro wpadła.
No, poszła w drugą stronę, tak.
No, więc skoro wpadła. Ale nie puszczaj tego na vlogu, bo
A jak to nie? Dlaczego?
no jak będę strzelać kolejnego karnego, no to druga bramkarka też będzie wiedziała, że...
No to nie strzelaj w to samo miejsce.
Ach, no, no, no. No, no, no. Ale żeby nie znała mojej taktyki.
No, no.
No nie, no teraz już. Nie no, żart, druga taktyka będzie inna, także no spokojnie.
Mhm. Poza bramką dwie asysty, co cię bardziej cieszy? Powiedz naszym widzom.
Co mnie bardziej... W sumie, no zobacz, dwie asysty, czyli zamienione na dwa gole, a mój jeden gol, więc... Nie! I bramka, i dwie asysty cieszą mnie chyba tak samo. Cieszę się, że mogłam jakby dołożyć tą cegiełkę, żeby koleżanka strzeliła i żeby cała drużyna prowadziła.
Ojej, jak z podręcznika.
Tak. Nie uczyłam się tego. <laughs> Nie uczyłam się tego.
Kto wygrał mecz? Wisła! Wisła! Wisła, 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 do boju, do boju, do boju, Wisełka! Do boju, do boju, do boju, Wisełka!
Koleżanki, to jest w ramach przyjaźni.
O, jak słodko.
<laughs> Takie odwdzięczenie za koszulkę.
Rozłóż, pokaż, jak to wygląda.
To wygląda na pięknie. Materiał najlepszej jakości.
Gatunkowo dobry, gatunkowo dobry.
Tak.
Babcia by tak powiedziała. No sztos!
Jest koks, jest koks.
Koks.
Robi wrażenie.
Sztosik, dziękujemy bardzo.
Dobry marker do podpisów ogółem. Już drugi raz się nim podpisywałem i wyszło sztos.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Mogę powiedzieć, co wy robicie?
Przytulamy się, bo dostałyśmy prezenty.
A to jest wasze, to jest wasze.
A mogę powiedzieć, jak to się nazywa?
Nie. To nazywa się przyjaźń. No i kochani, zwyciężamy. Pierwszy mecz, pierwsza kolejka tego sezonu. Wygrywamy 4-2, mimo że do przerwy prowadziłyśmy 3-0. Wydawało się, że mecz jest pod kontrolą. Bramka już w drugiej minucie z rzutu karnego, tam po zagraniu ręką. Potem dorzuciłyśmy kolejne dwie. Super się Ola odwróciła. Super Borek przerzuciła bramkarkę, a to po dwóch podaniach Klaudii. Klaudii dzisiaj nie ma, dlatego się z wami nie przywita. No i tak jak powiedziałam, wydawało się, że wszystko jest pod kontrolą, chociaż trzeba Darkfilowi oddać, że też miał jakieś swoje sytuacje. Jedno sam na sam wyciągnęła Amelia.
Też zawsze, żeby w czymś być dobrym, to jednak musisz przepracować pewne.
Ale jeszcze raz powtórzę, wydawało się, że ten mecz jest pod kontrolą. Chociaż w szatni się uczulałyśmy, że no, na pewno się teraz rzucą. To jest taki zespół, który będzie walczył do końca, nie zwiesi głów. No i rzeczywiście tak było. W drugiej połowie nam postawiły bardzo ciężkie warunki. Strzeliły dwie bramki. Zrobiło się nagle 3-2, z tego 3-0. No i nie powiem, gacie troszkę obsrane, sił zaczynało brakować, wiecie jak to jest. One na fali, my troszkę tej fali, ale w dół. U nich jeszcze chyba dwa słupki i poprzeczka, albo dwie poprzeczki i słupek. Także naprawdę zrobiło się nieciekawie. Już chyba tak grałyśmy, żeby dotrwać ten mecz. Ale na szczęście Daria Kusa, pani Daria Kusa zawsze się znajdzie tam, gdzie trzeba. I w 88 minucie rzut rożny. I widzieliście to już na fragmentach, ale w tej chwili puszczę wam to jeszcze raz, tak w czasie rzeczywistym, jak to wyglądało.
Także no tak wygląda radość, jak się strzeli w ciężkim meczu w 88 minucie, tak już na uspokojenie, bo no, tak już wierzyłyśmy, że w tej chwili już nic nam się nie może stać. I można powiedzieć, że dotrwałyśmy. Kurczę, tych emocji naprawdę troszkę, troszkę za dużo. Myślę, że można było ten mecz spokojnie w tej pierwszej połowie zamknąć, tym bardziej, że Marysia miała dwie super sytuacje, tam z metra do bramki nie trafiła. Jeszcze jedna miła sprawa, w końcu oficjalny mecz zagrała Klaudia. Można powiedzieć, że Klaudia zadebiutowała w barwach Wisły. Zresztą to nie był jedyny debiut, no bo też mieliśmy oficjalny debiut Marysi, oficjalny debiut Kutnianek. Także kurczę, no fajnie, fajnie, cieszę się. Jest nas na tyle dużo, że po raz pierwszy od paru dobrych lat parę osób się po prostu nie zmieściło w kadrze meczowej. Myślę, że nigdy <laughs> nie byłyśmy tak naprawdę mocniejsze, więc naprawdę wierzę w to, że my ten awans wywalczymy. Będziemy o to, kurczę, gryźć trawę, gryźć przeciwniczki i tak dalej. Damy z siebie wszystko, byle żeby za rok już nie grać w tej trzeciej lidze, tylko grać wyżej, jeździć dalej i mieć fajniejszych przeciwników. A w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję, że tutaj dotrwaliście. Zostawcie łapkę w górę, moi drodzy, jeżeli film Wam się podobał i chcecie oglądać więcej. Bardzo się cieszę, że ostatnio Was tyle przybyło, ale jeżeli jeszcze ktoś nie subskrybuje, no to wiecie, co zrobić. Oczywiście kliknąć teraz subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!